Hej, ja jestem Dominik, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. I dziś będziemy mieli nowości z maja. Co? Z czerwca! <laughs> Yeah! Słuchajcie, koniec czerwca, więc trzeba zrobić nowości, przetestować je, co się pojawiło w sklepach. Patrzę na dół, ponieważ mam tutaj na stole masę fajnych rzeczy i nie mogę się doczekać, aż je przetestuję. Zanim jeszcze do tego przejdziemy, to chciałbym tylko powiedzieć, że na stronie DSI pojawiła się nowa kolekcja Holiday. Macie tam dużo fajnych produktów, jest to przedsprzedaż, więc zapraszam, możecie sobie zamówić, za miesiąc do was przyjdą i będziecie szczęśliwi, tak jak ja.
I ja.
Jej! Dobra, słuchajcie, od czego tu zacząć? Dzieje się całkiem sporo, także nie przedłużajmy i zaczynajmy. Przejdźmy do tego odcinka. Uwaga! Mam tutaj przed sobą nowość. Jest to chałwa w strukturze waty cukrowej. I jakby ja bym chciał, żeby to smakowało jak wata cukrowa, ale to będzie smakować jak chałwa, której nie lubię. Ale wygląda ładnie. Patrzcie tylko na to. Przepiękne opakowanie, trzymam je do góry nogami. Nie. Tu jest okej, a tu jest do góry nogami. <laughs> Kto robi to opakowanie? Normalnie do góry nogami, normalnie do góry nogami, normalnie do góry... Nieważne. Otwórzmy to. Gdzie to kupione, Katarzyno?
W Biedronce.
Jaka cena?
13,99. No to nie taka wysoka.
Ale z drugiej strony jest tego dużo, więc no nie, nie jest wysoka.
No.
A jak byś, Kasia, oceniła ten produkt? Jak ci smakuje?
Nie wiem, nie jadłam tego.
Nie, no okej, ja też. <laughs> Otwórz się! Sezamie od... Sezamkowe. Chałwa jest z sezamu.
Sezamie, otwórz się.
Otwórzmy to opakowanie. Wysuwa się normalnie niczym... Coś tak wysuwa. Okej, z tej strony wygląda jak wielka kupka włosów. Z tej strony jednak widzę, że one są podzielone na kawałki.
Ale fajne.
Dobra, gryzę. Cinnamon challenge. Uduszę się! W smaku pyszna chałwa delikatna.
To wygląda jak wata do ocieplania domu.
Ej, ale to jest lepsze niż taka zwykła chałwa. Tyle, że struktura mnie przeraża.
No jak wata cukrowa.
Nie, to jest jak włosy z waty cukrowej.
No fu.
Dobra, słuchajcie, mam pewne tutaj sugestie, opinie, mówię. Jest to generalnie dla mnie dobre, ponieważ ja nie przepadam za chałwą, a tutaj jest taki bardzo delikatny smak chałwy, więc to jest dla mnie idealne. Natomiast jeśli chodzi o strukturę, jest to bardzo dziwne, ciekawe, ale na początku troszeczkę duszące, tak jakbym jadł cynamon. W każdym razie, ja bym tutaj dał ocenę takie 4 na 5, serio. Nie jest to coś, co bym kupił ponownie, ale nie jest to złe i mi smakuje. Tyle, że struktura jest bardzo dziwna, czuję się, jakbym jadł włosy. O! Mamy kolejny baton! Tym razem Grześki, mango i dziewtango. <laughs> Naprawdę to jest tak napisane, mango i dziewtango. Patrzcie, tańczące mango od Grześka. Czy Grzesiek tańczy z mango? Dowiedzmy się tego. Słuchajcie, dostępne w Żabce za złoty 99, więc naprawdę okej cena. Wafelek jest całkiem spory. Widzę, że w środku on ma tak jakby... Boże, jak to pachnie mango. Omg. Okej, nie wiem, czy to jest tak, że to jest krem taki, czy to jest po prostu rozlane w środku taki dżem. Nie wiem. Wow. Szczerze? Najlepszy Grzesiek, jakiego jadłem.
Lepszy niż czekolada?
Mi bardziej smakuje niż czekoladą, bo ja nie przepadam za wafelkami czekoladowymi, więc mi ten zwykły Grzesiek jest okej, jest bardzo dobry, ale nie jest tak, że jem je często. A ten jest tak, że mógłbym jeść go często. 5 na 5. <laughs> Dobra, lecimy dalej.
Słuchajcie, kolejna rzecz, czyli donat Kit Kat z Żabki za 4,99 od Dooti Donuts. Nie jest to sponsorowane. W każdym razie wygląda całkiem dobrze. Ma tutaj z tej strony w ogóle wrzuconego po prostu na wierzch Kit Kata, całego batona. Tutaj jest chyba pokruszony po prostu Kit Kat, ale nie jestem pewien. Także spróbujmy. Ewidentnie nie było on z dziś. Bo jak Dooti Donuts ma zawsze miękkie donaty, które się aż rozpływają, tak ten jest suchy i twardy, więc wydaje mi się, że to jest kwestia tego, że on po prostu długo stał. W środku ma czekoladę, więc generalnie super. I nie jest to taka czekolada jak w każdym donacie, jest to faktycznie taka, jakby była z Kit Kata wzięta. No i na wierzchu są te chrupiące, chrupiące posypki i to jest mega dobre. Ogólnie mi na maksa smakuje, ja bym kupił takiego donata, tylko że jest suchy i stary. No nie no, moi drodzy, no w tym przypadku, jeżeli miałbym oceniać tylko tego donata, to dałbym takie 2,5 na 5. Jeśli miałbym oceniać samą ideę i wierzyć w to, że on mógł być normalnie miękki i był na samym początku, kiedy go wystawili, to wtedy dałbym totalnie 4,5 na 5, bo jest dobry. Tak, lecimy dalej. Przejdźmy sobie teraz do lodów i mamy tutaj lody Ekipa. Ekipa XL jest to ten, chyba nie wiem, czy to jest limitowany, czy nielimitowany smak, w każdym razie najnowszy, czyli kwaśny, ekstra kwaśny, na maksa kwaśny, kwaśny smak. Zielone jabłuszko. Ja generalnie już jadłem lody Ekipy te o smaku zielonego jabłka, ale te podobno są naprawdę kwaśne, tak bardziej. Kasia mówi, że ją wykręciło, więc przetestujmy, przecież ja się nie boję kwaśnych rzeczy. Ja uwielbiam kwaśne rzeczy, mam nadzieję, że ten też będzie mi smakować, także gryzę. Pyszny. O wow, naprawdę jest kwaśny, ale dobry. Wiecie co, gdyby on był w normalnym rozmiarze, to myślę, że zjadłbym cały, ale jak jest taki XL, jeszcze jest tak kwaśny, jest na maksa kwaśny, ale jest dobry. I szanuję, że jak ktoś już pisze, że jest kwaśny, to jest kwaśny. No, więc ja bym dał 5. Nie mam do czego się przyczepić, jest dobry. Bardziej mi chyba smakuje niż ten zwykły jabłkowy. <laughs> Mówię prawdę. Ojej. Kwaśne lody Ekipy. Approved. Okej. Jak jest mi tak kwaśno, to przejdźmy do czegoś słonego. Generalnie nie wiem, czy powinniśmy to dawać do dzisiejszego odcinka, ponieważ tutaj mamy słodycze, a to jest słona przekąska, ale bardzo mi się spodobała opcja tego, że są Cheetosy solone. Nie wiem, czy wcześniej były w ogóle Cheetosy solone, chyba nie. Nie było. Więc jest to nowość, tylko 3 składniki. Nie, co, o, to jest to, co wam mówię czasami na Instastory, moi drodzy, są przygotowywane bez smażenia i są zrobione z kukurydzy. Pachną totalnie jak chipsy słone po prostu. O cholera. Chyba mam swój ulubiony smak Cheetosów, serio. Ja jeszcze kocham czekoladowe, ale one są dostępne chyba tylko w okresie, gdzie jest te Halloween, bo to było z czaszkami. Dobre na maksa. 5.
Czas na Smarties Orange. Generalnie ja nie przepadam za pomarańczową czekoladą. Jak wiecie, jest taka czekolada w kształcie pomarańczy, która się rozkłada jak pomarańcza, taka na kawałeczki. Wszystko pięknie, ale mi nie smakuje. Tutaj, jeśli chodzi o tą Orange Smarties, może być to dobre, bo to Smarties. One mają czekoladę w środku, tylko ta powłoka jest taka pewnie pomarańczowa, więc ogólnie może być to dobre. Fajnie, że mają opakowania, które są recyklingowane, ponieważ są z papieru. Całkiem nieźle. W ogóle mają bardzo fajny kształt. W sensie to wygląda super. Moim zdaniem bardzo na plus. Otwieramy czekoladkę. Ale śmiesznie się otwiera takie papierowe opakowanie. Omega, ona wygląda pięknie. Oh, patrzcie tylko na to. No wygląda super. Jakbym robił swoją czekoladę, chciałbym, żeby wyglądała tak, ale nie pachniała tak, jak pachnie ta. Pachnie totalnie pomarańczą. Przetestujmy. Nieźle. Sama w sobie czekolada jest naprawdę mega pyszna. Jeżeli chodzi o Smartiesy, no to w nich dalej czuję bardziej czekoladę niż samą pomarańczę, ale no czuć tą pomarańczę w tym. Wolałbym, żeby jej tu nie było, bo nie przypadam za takim połączeniem, ale nieźle. Nie jest tak intensywna pomarańcza, żeby mnie wykręciła. Jest całkiem okej, dałbym takie 4 na 5. I chrupią te Smartiesy, fajnie całkiem. Dobra, słuchajcie, mamy już donaty za sobą, ale nie wszystkie, ponieważ mamy tutaj donaty, które są lodami. Więc słuchajcie, mamy tutaj waniliowe lody, które są polane w czekoladzie białej oraz mają kolorową posypkę. Lody w kształcie donatów. Całkiem jestem ciekawy. <gasps> Właśnie zastanawiałem się, jak one będą wyglądać. Czy to jest tak, że trzymacie w ręku tego donata i go po prostu jecie, ale on ma patyczek. Patrzcie, jaki słodki. No po prostu uroczy na maksa. Dobra, gryzę. Szczerze? Smakuje jak biały ten waniliowy Big Milk i po prostu ma posypkę kolorową, która nie ma za dużo smaku, więc jest to zwykły waniliowy lód w białej polewie czekoladowej. Z białej czekolady. To właśnie chciałem powiedzieć. Jest ok, ale nie ma szału, więc ja bym dał takie 3 na 5, ale ładnie wygląda. Dobra, to dajmy 4 na 5, bo ładnie wygląda. Jest zwykły smak, po prostu taki basic. Basic, basic, basic. To może przejdźmy sobie, jak już mamy czekolady, mamy batony, mamy wszystko, to przejdźmy teraz do ciastek. I mamy jeżyki. Tak jak wam ostatnio wspominałem, ja nie przepadałem w dzieciństwie za jeżykami aż tak, ale na pewno były lepsze niż kulki jeżykowe, które testowaliśmy w poprzednim odcinku. W każdym razie są to jeżyki z malinami. Wygląda to bosko, ponieważ w środku macie ten karmel, ciastko, a na wierzchu są liofilizowane chyba maliny, o ile się nie mylę. I wyglądają super wow, naprawdę. Więc przetestujmy. Opakowanie wygląda pięknie. Wygląda to naprawdę bardzo ładnie, podoba mi się. Dobra, próbuję. Nie czuć tam maliny w tym aż tak mocno. O, teraz. O! Omega. Gryząc, w ogóle nie czułem maliny, ale w momencie, kiedy to już się wszystko rozpuściło w buzi i już przegryzłem, to poczułem tak, jakbym zjadł galaretkę malinową w czekoladzie. Tą z Wawelu taką. Bardzo dobre. I słuchajcie, kupując jeżyki, część dochodu ze sprzedaży jeżyków przekazujemy na wsparcie jeży z ośrodka rehabilitacji Jeżurkowo. Strasznie słodkie. Kupcie jeżyka. Jest całkiem okej. 4 na 5.
To jest coś, na co najbardziej dzisiaj czekałem. Lody Chupa Chups o smaku truskawki i śmietanki. Czyli jest to o smaku tego lizaka, który jest mega popularny, ten truskawkowy ze śmietanką. Ja go uwielbiam, naprawdę. I powiem szczerze, że tutaj na wierzchu macie jeszcze to oblane białą czekoladą i są candy pieces. Czyli co, lizaka tak rozdłubali i dali tam kawałki? Nie wiem, wygląda bosko. Opakowanie wygląda bosko, kocham Chupa Chupsa za to, po prostu wow, mega. Tak by powiedziała Patrycja Mołczanu, więc przetestujmy. O wow, mega, wygląda jak na opakowaniu. Przynajmniej nic się nie zmieniło. Wygląda tak, jak mówili. Dobra, testuję. Biała czekolada, przepyszna. Kawałki cukierków w środku, przepyszne. Sam sobie lód, przepyszny. Czuję się, jakbym jadł totalnie tego lizaka. Te kawałki, które są tutaj na wierzchu, one są delikatnie kwaśne. Boże, wszystko gra z tym lodem idealnie. O wow. Aktualnie to jest jeden z moich ulubionych lodów w sklepach. Serio. I ta kwaśna posypka jest super. O mega. No słuchajcie, w Żabce teraz będzie bitwa o te lody, a nie lody ekipy. Serio, jest mega dobry. Mniam. Gummy Blocks. No czy to nie jest słodkie? Mamy tutaj chyba żelki dla dzieci, tak celuję, że to są dla dzieci, ponieważ są one w kształcie klocków Lego i można je normalnie budować na sobie. Tu jest napisane buildable gummy, żelki do budowania, więc są <clears throat> 4D, ponieważ 3D plus delicious, tak napisali. Więc nie dość, że można budować, to jeszcze są pyszne. Jest smak jabłkowy, truskawkowy, winogronowy i cytrynowy. Smaki bardzo basic, no ale to jak dla dzieci, to w sumie nie trzeba tutaj mieć wielkich, wygórowanych oczekiwań. W każdym razie ja bym chciał zbudować domek. No patrzcie, one wyglądają totalnie jak klocki. Tadam! Super to wygląda. Uwaga, buduję. One serio się tak łączą. Zrobimy wieżę. Czy one się trzymają tego? No trzymają się. Super opcja. No patrzcie! Ale frajda. Można budować żelka z żelka. Niesamowite. Dobra. Pachną zdrowo. Są miększe niż Haribo, co mi się podoba, ale smak nie jest jakiś super ultra wow. Mają taki dziwny, sztuczny posmak, taki trochę jakbym miał kapsułkę do zmywania w buzi. Tak trochę się czuję. Nie są najgorsze, ale nie jest to najlepszy zakup. Ale fajne, że takie można budować sobie i w kształcie klocków. Całkiem urocze. Tyle. 3 na 5. I czas na ostatnią rzecz, która mi się po prostu rzucała tyle razy przez ten miesiąc w sklepie i za każdym razem zwracałem na nią uwagę, no bo jak już znamy takie kultowe słodycze jak Raffaello i nagle zobaczymy, że zrobili coś innego, czyli na przykład w formie czekolady, no to jest to ciekawe. I jest tutaj czekolada, która jest oczywiście z kokosem i migdałem. No, jak wiecie, ja nie przypadam za tym kokosem, ale może będzie zaskakująco dobry. Więc przetestujmy. Na przykład tofifi kokosowe było zarąbiste. Także uwaga, otwieramy. Wygląda ładnie. Na tych kostkach jest napis Raffaello, a na tych kolejnych jest tak, jakbyście zatopili Raffaello w tym i to jest takie 3D. Wygląda to ładnie, ale widzę w strukturze tej czekolady, że ona w środku ma te wiórki kokosowe. I ja nie wiem, czy to będzie dobre. Dobra.
Smakuje totalnie, jakbym już zmielił po prostu Raffaello. Znaczy jak już rozgryziecie Raffaello i ono wam się zacznie rozpuszczać w buzi, to to jest właśnie ta czekolada. Po prostu nie musicie tyle gryźć. Moja ocena 4 na 5. Spoko, bez szału. Mimo wszystko podsumowując, moim dzisiejszym zaskoczeniem na pewno są te Cheetosy, które są przepyszne. Lód Chupa Chups, który wygrywa wszystko, naprawdę wygrywa cały ten odcinek. I Grzesiek Mango, który jest moim ulubionym wafelkiem od dziś.